Dzisiaj chciałem wytłumaczyć, co to jest wife beater. Wife beater to jest taka podkoszulka. I czemu się nazywa wife beater? Bo to jest oczywiście slang, ale każdy to mówi praktycznie i myślę, że w Stanach każdy wie, co to jest. Nie wiem, jak oni to mówią w Anglii, nie mam pojęcia. Ale czemu wife beater? To może wiecie, że wife to jest żona i to beat znaczy, żeby bić. To znaczy, że beater jest ktoś, kto kogoś bije. To logicznie wife beater to jest po prostu jakiś gość, który bije swoją żonę. I właśnie dlatego mówimy, że ta podkoszulka się nazywa wife beater, bo przeważnie faceci, którzy biją swoje żony, noszą takie podkoszulki. I szczerze mówiąc, tak często używamy słowo wife beater, że ja tak nawet nie wiem naprawdę, jak ta podkoszulka się nazywa. Po prostu, jak dla mnie, się nazywa wife beater i tylko tyle. To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że teraz już będziecie wiedzieć, co to jest wife beater. Jak wam się podobał dzisiejszy odcinek, to dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i napiszcie w komentarzach. Dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!